Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszej konferencji prasowej, której celem jest przedstawienie nowej zawodniczki M K S Zagłębie Lubin. Przedstawiam, to jest Adriana do Nascimento Lima. Stała się naszą zawodniczką z dniem dziesiątego lutego dwa tysiące piętnastego roku. Mam nadzieję, że w najbliższych spotkaniach już będzie pełnoprawną zawodniczką, gotową do gry.
E assim, eu achei que pro, pro momento agora ia ser bom para mim, porque eu poderia aprender e ajudar. E poder ajudar também. Que eu poder aprender e ia poder ajudar.
Ona mm, była, ona chciała, wraca, chciała, wraca do Europa, na Europa.
Chciała.
I ona była propozycja i lubiła, lubiła, lubiła. I e, chce mm, pomoc tu, Zagłębie Lubin i
W walce o medale, tak?
walczymy.
O medale.
No, quer, quer uma medalha, né? Falando. <laughs> Naprawdę, na pewno.
Naprawdę.
Adriana wczoraj z nami po raz pierwszy tak naprawdę trenowała i no każdy, myślę, kto by wyjechał do kraju, który na ich mapie jest jak główka od szpilki, nie zna języka, tak naprawdę no zawsze nowe miejsce, nowy klub to są obawy, bez względu na to, ile się ma lat, bo Adriana jest doświadczoną zawodniczką, w wielu klubach grała, ale no zawsze debiuty nie należą do takich przyjemnych, jeżeli chodzi o stres. Myślę, że sobie doskonale wczoraj z tym poradziła, zarówno w formacji ataku czy obrony dosyć szybko orientowała się, o co nam chodzi, także mam, mam nadzieję, że zarówno i w obronie, i w ataku, bo dla mnie ważna jest też obrona, będzie mogła nam pomóc, szczególnie no w tej sytuacji, którą mamy od dobrych paru tygodni.
Tenho, eu acredito que eu vou poder aprender aqui, que é um lugar bom para se aprender handball e para para desenvolver o que a gente, que eu posso, que já sei.
Mhm. Ona słyszała i widziała, to jest bardzo do, dobra liga, to Marzewska, ja jestem tu, ona słyszała, widziała na Mistrzostw Świata Polska jest dobre, to jest było na, na Mistrzostw Świata było dobrze, to tu będzie dobrze i ona chce, um, będzie lepiej na piłkę ręczną dla ona.
Mhm.
To tu jest bardzo dobrze.
Troszeczkę nam się posypał skład, bo nie chcę już marudzić tak jak inni przedstawiciele innych drużyn, że jak jednej osoby brakuje, to to już jest wielkie nieszczęście. U nas, no tak się powiem szczerze, cały ten sezon od początku, no to mamy jakiegoś takiego pecha, jak nie kontuzję dotychczas, to teraz jeszcze nieszczęście osobiste Sani Premowicz i, i również no, osłabienie drużyny. Dlatego, że, dlatego bardzo, a to bardzo liczę na Adrianę.
Na pewno jest bardzo fajnie przygotowana motorycznie. Ma bardzo fajny przegląd sytuacji, jeżeli chodzi o, o postrzeganie gdzieś koła w trudnych sytuacjach czy, czy skrzydła. Na pewno jej atutem jest też to, że oprócz tego, że gra na prawym rozgrywaniu, może zagrać na prawym skrzydle. Ale dla mnie takim no, plusem jest to, że fajnie sobie jak na, na tak krótki czas, bez komunikacji językowej radziła w obronie. Także mam nadzieję, że to będą te atuty, które w dużej mierze nam pomogą.
Przywitam już oficjalnie i wręczę, i wręczę koszulkę naszego klubu, naszej nowej zawodniczce. Witam i mam nadzieję, że z wielkim honorem będziesz grała w takiej koszulce naszego Zagłębia.
Ele falou que quer que você seja bem-vinda, que você tenha boa sorte aqui na, no, com a camisa do Zagłębie Lubin.
Dziękuję.